Jesteśmy na targach uczelni wyższych. Znajdujemy się w zespole szkół numer 6 w Ełku. Obecnie mamy 15 tutaj uczelni. Też się cieszę, że właśnie Politechnika Białostocka przedstawia swoją ofertę na tych targach. Ja sam jestem absolwentem Politechniki Białostockiej, budownictwa, konstrukcji budowlano-inżynierskie. Bardzo cieszę, że mogą się tutaj uczniowie zapoznać z ofertą. Powiat ełcki jest jednym z większych powiatów tutaj w okolicy, bo jest około ponad 90 tysięcy mieszkańców. Mamy między 800 a 850 dzieci, którzy teraz idą do szkół wyższych i takie porównanie oferty, zapoznanie się z ofertą jest dość ważne, bo widzimy, że część młodzieży dopiero teraz mniej więcej zaczyna się zastanawiać, bierze różne foldery i w domu część rzeczy przemyśli, ale się popyta, ale ma już jakąś bazę do działania, ma jakie kierunki są, w którą stronę iść i dlatego widzimy, że to jest potrzebne, a cieszy nas to, że z roku na rok coraz więcej uczelni uczestniczy w tych targach.
Uczelnie Wyższe w Powiecie to bardzo ciekawy projekt zorganizowany przez Wieści Podlaskie. My jako Zespół Szkół nr 6 w Ełku cieszymy się, że możemy gościć i uczelnie wyższe, ich przedstawicieli, ich ofertę oraz wszystkich naszych przyszłych absolwentów szkół ponadpodstawowych w powiecie ełckim.
Nazywam się Maciej Bądziul, uczę się w technikum numer 6 na kierunku technik handlowiec. Zainteresowałem się kierunkiem zarządzanie na uczelni w Politechnice w Białymstoku. Politechnika ma bardzo bogatą ofertę w zarządzanie i inne kierunki. Na stoisku dowiedziałem się dużo informacji na temat uczelni i kryteriach.
Nazywam się Marta Borys, jestem w piątej klasie technikum na kierunku technik reklamy i osobiście kieruję się na kierunek grafika na Politechnice Białostockiej. Jestem zapasjonowana rysunkiem komputerowym i chcę się tym kształcić oficjalnie w pełnej sferze.
Nazywam się Lidia Dolińska, klasa technik reklamy i jestem bardzo zainteresowana rozwojem przyszłościowym w stronę grafiki. Interesuję się grafiką już od paru lat i chciałabym się dostać do Politechniki Białostocką, dlatego że grafika gwarantuje rozwój osobisty. Jestem zainteresowana rozwojem też pod względem nauki programów graficznych, które mi pozwolą zdobyć umiejętności potrzebne do pracy w agencji reklamowej albo do szukania pracy na zasadzie freelancingu.
Dzień dobry, Łukasz Bieryło z tej strony. Jestem w piątej klasie technik informatyk w szkole tak zwanym ekonomiaku, zespół szkół nr 5 w Ełku i zainteresowała mnie informatyka, ponieważ wiąże z tym moją przyszłość. Informatyka jest bardzo przyszłościowym kierunkiem. Myślę, że jest wielkie pożądanie na rynku pracy, właśnie chodzi o informatyków i o wszystko związane z informatyką, także myślę, że będę aplikował na informatykę.
Cześć, jestem Izabela Kiełdanowicz ze szkół numer 1 imienia Śniadeckiego w Ełku. Jesteśmy na rekrutacji nauczania w powiecie. Moją uwagę przykuło stanowisko Politechniki Białostockiej. Pan wytłumaczył mi i moim koleżankom, co należy robić, żeby się nie stresować przy pierwszej rekrutacji. Wytłumaczył nam również punkty, jak funkcjonują w tej szkole. Pan bardzo zachęcał nas również do praktyk zagranicznych, które najczęściej w tej szkole odbywają się w Portugalii. Uczniowie z tamtej szkoły przyjeżdżają do Polski, a my tam. Uważam, że Politechnika Białostocka byłaby ciekawą dla mnie przygodą i mam nadzieję, że będę tam jeszcze startować.